Moim rozmówcą dzisiaj jest pan redaktor Stanisław Michalkiewicz. Panie redaktorze, chciałem zapytać o wydarzenia z 10 kwietnia 2010 roku. W jakich okolicznościach dowiedział się pan o katastrofie smoleńskiej i jaka była pana pierwsza reakcja?
W telewizji się dowiedziałem dosyć wczesnym rankiem. No i pierwszą moją reakcją było zaskoczenie i próba odpowiedzi na pytanie, jak do tego doszło. Czy w ogóle ktoś przeżył, bo początkowo taki komunikat, że 3 osoby przeżyły, tylko nie wiadomo, jaki jest ich stan, to był nawet komunikat jakiegoś urzędnika z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No potem się okazało, że nikt nie przeżył tej katastrofy. No i oczywiście natychmiast pojawiło się pytanie o przyczyny, co się właściwie stało, dlaczego ten samolot się rozbił. I moją uwagę, tak jak pamiętam dzisiaj, zwróciło to, że na tych wszystkich schematach, które były pokazywane, samolot nie leciał w osi pasa. To mnie zaintrygowało. Dlaczego samolot nie leciał w osi pasa? Odniosłem wrażenie, że musiał być źle naprowadzany przez kontrolerów lotu w Smoleńsku. No i później tam wszystkie te komunikaty z dni następnych rzeczywiście potwierdziły, że tam coś z tym naprowadzaniem nie było w porządku. Druga rzecz, jaka mnie zaintrygowała, to informacja o tym, co się działo w kraju bezpośrednio po katastrofie. Otóż pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to to, że marszałek Komorowski przejął obowiązki prezydenta, to znaczy uruchomił procedury konstytucyjne, zanim jeszcze nastąpiło oficjalne stwierdzenie zgonu prezydenta. Bo o ile dobrze pamiętam, to Jarosław Kaczyński, który przyleciał na miejsce katastrofy dopiero w godzinach wieczornych, w każdym razie już tam było ciemno na miejscu katastrofy, on tam poleciał w celu zidentyfikowania zwłok brata. Więc przed tą identyfikacją nie było stuprocentowej pewności, czy prezydent państwa żyje, czy nie. Dopiero po tej identyfikacji można było oficjalnie stwierdzić śmierć prezydenta państwa. I dopiero w tym momencie można było uruchomić procedurę konstytucyjną na tę okoliczność przewidzianą. Tymczasem, o ile pamiętam, to pan marszałek Komorowski rozpoczął przejmowanie kancelarii prezydenta jeszcze w godzinach przedpołudniowych, więc zanim ktokolwiek zidentyfikował prezydenta. Przejął zatem, uruchomił tę procedurę konstytucyjną na podstawie komunikatu telewizyjnego. Tego konstytucja nie przewiduje, więc ten pośpiech jest zastanawiający, to po pierwsze. Po drugie, z tego co się później dowiedziałem, osoby, które w imieniu pana marszałka Komorowskiego przejmowały kancelarię prezydenta, bardzo się interesowały dokumentem pod tytułem Aneks do raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych. No, to jest rzeczywiście taka, przynajmniej w moim przekonaniu, poszlaka, która wzbudza podejrzenia. Moje podejrzenia wzbudza.
No i właśnie o tych podejrzeniach chciałem porozmawiać, bo minęło 2,5 roku od tej katastrofy. Pojawiły się różne możliwości jej przebiegu. Pancerna brzoza, a także te o wybuchach. Jaka hipoteza jest panu najbliższa?
Taka, że wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe, między innymi dlatego, nie dlatego, że wszystko naprawdę się stało, bo wszystko się naprawdę nie stało.
Coś się musiało stać, ale to jeśli powiedzmy był zamach, no to nie katastrofa. Jeśli katastrofa, to nie zamach, więc nie mogło wszystko jednocześnie się stać. Natomiast sytuacja, jaka się wytworzyła na skutek działalności nie tyle rządu, bo ta decyzja akurat nie została podjęta przez Radę Ministrów, o ile wiem. Mam na myśli decyzję o zastosowaniu konwencji chicagowskiej do badania katastrofy w Smoleńsku. Z tego co wiem, to ta decyzja została podjęta przez trzy osoby, z których tylko jedna jest konstytucyjnym członkiem Rady Ministrów, znaczy była wtedy konstytucyjnym członkiem Rady Ministrów. Tym członkiem konstytucyjnym Rady Ministrów był premier Tusk. Natomiast dwie pozostałe osoby nie były. Mam na myśli pana ministra Grasia, który był tylko rzecznikiem rządu, nie konstytucyjnym członkiem Rady Ministrów, i pana Tomasza Arabskiego, który w ogóle nie był członkiem Rady Ministrów, nawet niekonstytucyjnym. W związku z tym decyzję w tak ważnej dla państwa sprawie podjęła jakaś nieformalna trójka, a ta decyzja o tyle jest ważna, że na skutek jej zastosowania, na skutek zastosowania konwencji chicagowskiej, wszystkie dowody rzeczowe do dzisiejszego dnia pozostają w gestii Rosjan. Z jednej strony daje to gwarancję, że nikt, powiedzmy, niepowołany nie będzie miał dostępu do tych dowodów, ale z drugiej strony stwarza ogromne niebezpieczeństwo, że Rosjanie dzięki temu potrafią udowodnić każdą hipotezę, z hipotezą zamachu włącznie. I panika, jaka wybuchła w kręgach rządowych i w salonie po publikacji Cezarego Gmyza w Rzeczypospolitej o śladach trotylu we wraku samolotu, pokazuje, że ta obawa, że Rosjanie mogą w każdej chwili przystąpić do udowodnienia takiej hipotezy, jest podzielana również przez koła rządowe i przez salon, który wyznaje prawie że religię, że w Smoleńsku zamachu nie było. No każdy, kto chce się politycznie wyleczyć, to musi złożyć taką deklarację, takie wyznanie wiary. Ostatnio pan Maciej Giertych złożył takie wyznanie wiary, prawda? Że absolutnie nie wierzy w takie rzeczy. Tymczasem to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jeśli rozważamy na przykład hipotezę zamachu, to warto się zastanowić nad tym, kto mógł go przeprowadzić. W moim przekonaniu, ja oczywiście mogę się mylić, ale stosuję taką regułę rzymską is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. Otóż jeśli w ogóle zamach miał miejsce, bo to z takim zastrzeżeniem oczywiście to mówię, to wydaje mi się, że Rosjanie 10 kwietnia 2010 roku nie mieli już ważnego powodu, żeby zabijać polskiego prezydenta na swoim terenie w sposób ściągający na nich podejrzenia. Dlatego nie mieli ważnego powodu, że polityka wschodnia prezydenta Kaczyńskiego, która rzeczywiście była dla Rosjan nieprzyjemna, nawet mogła być traktowana w kategoriach zagrożenia rosyjskich interesów, została zlikwidowana znacznie wcześniej, to znaczy 17 września 2009 roku przez deklarację prezydenta Obamy, który tego dnia właśnie ogłosił, że Stany Zjednoczone właściwie się wycofują z aktywnej polityki w Europie Środkowo-Wschodniej. I to była likwidacja właściwie polityki wschodniej prezydenta Kaczyńskiego. W związku z tym dlatego uważam, że kilka miesięcy, pół roku później prezydent Kaczyński już nie przedstawiał dla Rosjan jakiegoś problemu aż tak ważnego, żeby robić taką historię. Natomiast skoro nie oni, no to kto? Otóż wydaje mi się, że bardziej prawdopodobne według tej rzymskiej reguły is fecit cui prodest sprawcą ewentualnego zamachu mogły być tajne służby polskie. Dlaczego? Dlatego, że prezydent Kaczyński przy pomocy nowelizacji jednej z ustaw około WSI, <laughs> że tak powiem, doprowadził, znaczy sprawił, że ta nowelizacja została poddana takiej masakrze w Trybunale Konstytucyjnym, że z rozpędu aż odpadła podstawa prawna publikacji aneksu w Monitorze Polskim, bo pierwotnie aneks miał być opublikowany. I w roku wyborczym, czy u progu roku wyborczego, wyborów prezydenckich, ten dokument, w którym prawdopodobnie znajdowały się różne rzeczy interesujące opinię publiczną, no najdelikatniej mówiąc, ten dokument pozostał na skutek tej masakry dokonanej przez Trybunał Konstytucyjny, a ta masakra z kolei była efektem nowelizacji dokonanej z inicjatywy prezydenta Kaczyńskiego, że ten dokument, wiedza zawarta w tym dokumencie pozostała wyłączną własnością prezydenta Kaczyńskiego, który na domiar złego dał do zrozumienia, że on tę wiedzę posiada, nie zawaha się jej wykorzystać. I to mógł być powód. I to, jeśli w ogóle był zamach, to to mógł być powód do tego, że ci, którzy się czuli zagrożeni ewentualnym wykorzystaniem informacji zawartych w aneksie, mogli dojść do wniosku, że w takim razie no, trzeba coś z tym fantem zrobić i nie wykluczam również takiej decyzji.
Obecnie w sprawie właśnie smoleńskiej toczy się postępowanie prokuratury wojskowej. Zakończenie tego postępowania wyznaczono na 10 kwietnia 2013 roku. Czy to dobry termin?
Nie wiem, prokuratura wojskowa prowadzi śledztwo, ale trochę na zasadzie takiego wróżenia z fusów, bo prokuratura wojskowa właściwie dysponuje tylko tym, co Rosjanie zechcą jej dać. Tymczasem przypominam sobie taki moment, kiedy pan minister Miller koloryzował, publicznie występując w telewizji jeszcze jako minister spraw wewnętrznych i jako szef tej komisji, która została wyznaczona do zbadania katastrofy smoleńskiej. Otóż pan minister Miller mówił w tym samym wydaniu wiadomości telewizyjnych, że polscy prokuratorzy uczestniczą we wszystkich czynnościach śledczych rosyjskich. Kilka minut później pan prokurator Szeląg powiedział w imieniu prokuratury wojskowej, on jest sam przecież czynnym w tym śledztwie, powiedział, że oni czekają na protokoły z jakiejś czynności.
Rosyjskich prokuratorów. Otóż gdyby polscy prokuratorzy uczestniczyli w tych czynnościach, to nie musieliby czekać na żadny protokół, bo po prostu musieliby ten protokół podpisywać jako uczestnicy czynności, prawda? Więc natychmiast by go mieli. Jeżeli czekają, to znaczy, że w tej czynności nie uczestniczyli, przynajmniej w tych czynnościach, na które czekają. Otóż w Rosji są nawet próbki tych kilkaset próbek, o których mówił pan pułkownik Szeląg na konferencji prasowej w sprawie trotylu. Pan prokurator generalny Andrzej Seremet powiedział, że on oczekuje, iż do końca listopada albo najdalej do początku grudnia te próbki będą dostarczone, przekazane do Polski. Otóż mamy koniec listopada i pan prokurator Seremet nadal oczekuje. Obawiam się, że jeszcze w kwietniu też będzie oczekiwał. W związku z tym prawdopodobieństwo zakończenia śledztwa 10 kwietnia wydaje mi się niewielkie w tej sytuacji.
Czy to jest taka praktyka prokuratorska, że wyznacza się koniec śledztwa na określony termin?
Nie wiem, na jakiej podstawie, wie pan, nie wiem, na jakiej podstawie pan prokurator Szeląg wie, że 10 kwietnia przyszłego roku wszystko już będzie wiedział. Nie mam pojęcia.
Bo to się wydaje takie trochę prowokacyjne, że w dzień rocznicy katastrofy.
No, rozumiem, że ma być taka pokazucha, wie pan, ale to tylko może wzbudzić w tej części opinii publicznej, która w ogóle zdaje się, że rosnąca część opinii publicznej ma różne wątpliwości co do rzetelności tego całego śledztwa, jednego i drugiego zresztą, to może tylko wzbudzić dodatkowe wątpliwości.
Teraz chciałbym przejść do takich spraw bardziej bieżących. Był Marsz Niepodległości, później kilka dni aresztowanie niejakiego Bruno Naka, nazywanego często w internecie jako wybuchowy facet, czy z bombowymi...
Bruno Bomber, tak?
Tak, bombowe pomysły. Czy te dwa wydarzenia należy jakoś wiązać, że to było właśnie, nie wiem, jakieś następstwo tego Marszu Niepodległości, że chciało się ten często teraz nazywany faszyzm stłumić?
Bardzo możliwe, że przy pozorach przypadkowej zbieżności te dwa wydarzenia, a nawet inne, są ze sobą ściśle powiązane, dlatego że Marsz Niepodległości pokazał, że jest możliwe pojawienie się nowego ruchu politycznego i to ruchu politycznego skupiającego znaczną część młodzieży, która nie mieści się w ramach, że tak powiem, porządku okrągłostołowego. Co więcej, która wyraźnie ten porządek okrągłostołowy kontestuje. Więc skoro tak, to tajne służby kierujące polityką naszego państwa mogły dojść do wniosku, że trzeba ten problem zlikwidować w zarodku, to znaczy doprowadzić z jednej strony do przestraszenia tego establishmentu okrągłostołowego perspektywą utraty zdobyczy, żeby uzyskać społeczne przyzwolenie przynajmniej części opinii publicznej na zastosowanie drastycznych środków pacyfikujących Społeczeństwo polskie. To jest jeden powód. Drugi powód to jest to, że do naszej Zielonej Wyspy nieuchronnie zbliża się kryzys. I kiedy się pojawi w takich drastycznych przejawach, to bardzo możliwe, że stanie się powodem jakichś społecznych niepokojów. Więc na wszelki wypadek trzeba przygotować narzędzia pacyfikowania tych społecznych niepokojów, nie tylko narzędzia prawne, bo to zostały przygotowane jeszcze w ubiegłym roku z inicjatywy prezydenta Komorowskiego, to znaczy z inicjatywy, no on taką inicjatywę wykazał, nastąpiła nowelizacja przepisów o stanach nadzwyczajnych w państwie. Niedawno pan prezydent Komorowski podpisał ustawę ograniczającą swobodę zgromadzeń w Polsce. Teraz Najwyższa Izba Kontroli zakwestionowała prawomocność czy praworządność zakupu przez policję w ubiegłym roku urządzeń do obezwładniania ludzi ultradźwiękami. One rzeczywiście są niebezpieczne, dlatego że mogą prowadzić, tak mi wyjaśniał to pewien inżynier, specjalista w dziedzinie akustyki, wybitny Polak z San Diego mieszkający, że użycie tych urządzeń może prowadzić do trwałego uszkodzenia słuchu i wzroku. Więc to nie jest takie obojętne całkiem, używanie tych urządzeń przez policję. No i wreszcie Bruna Bomber. Pokazanie, że proszę bardzo, tu faszyzm podnosi głowę, nie tylko, że tak powiem, w warstwie werbalnej, ale już zaczynają się akty terrorystyczne. W związku z tym żarty się kończą, trzeba się zabrać ostro do pacyfikowania opinii. I temu naprzeciw wychodzi również próba jakiejś ofensywy prokuratorskiej przeciwko tak zwanemu językowi nienawiści. To wszystko nosi cechy przygotowań do obezwładnienia potencjalnego przeciwnika politycznego i w ogóle spacyfikowania znacznej części społeczeństwa przy aprobacie innej części społeczeństwa. Tak samo jak było w stanie wojennym.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.